Inwentaryzacja. Spisanie stanu, który mamy w danej chwili na stanie. Może być dokonana w systemie. Przechodzimy do gospodarki zasoby, zasobami zasoby i jeszcze raz otwieramy ewidencję zasobów, którą wcześniej tutaj dodaliśmy. I inwentaryzacja może być spisywana poprzez formularze edycji czy dodania, czyli tak jak poprzednio robiliśmy poprzez dodanie odpowiednich zasobów w formularzu. Możemy taką inwentaryzację wykonać też bardzo szybko poprzez dodanie kolejnych egzemplarzy danego zasobu, czyli funkcja, która umożliwia nam automatyczne, na podstawie wyposażenia podstawowego, automatyczne dodanie kolejnych egzemplarzy, tak żebyśmy bardzo szybko taką inwentaryzację przeprowadzili. Ale najszybsza inwentaryzacja zrobimy wtedy, kiedy ten stan wejściowy, ten bilans otwarcia wykonamy poprzez import zasobów z plików zewnętrznych, czy to są importuj zasoby z Excela, czy importuj zasoby z pliku OpenOffice. Import, jak wykonać import zasobów z Excela czy z OpenOffice, to omawialiśmy już i zapraszam Państwa do filmu dotyczącego prezentacji dotyczącej ewidencji zasobów. Tam jest dokładnie omówiony, jak należy takie zasoby zaimportować. Tutaj przy tej prezentacji dotyczącej inwentaryzacji tylko wspominamy o tym, że najszybciej można właśnie tą metodą to wykonać i w tym wypadku zapraszam Państwa do prezentacji ewidencji zasobów, żeby tam zobaczyć sobie, odświeżyć, jak to było wykonywane. Tutaj jest taka informacja tylko, że wtedy możemy tak naprawdę dowolną ewidencję z pliku Excela czy z pliku OpenOffice'a zaimportować. Gdy już mamy tak przygotowane dane, czy kiedy one już są w systemie, na podstawie wprowadzonych ewidencji możemy generować odpowiednie dokumenty, tak inwentaryzacyjne. Jednym z takich dokumentów jest to tak zwany drukuj stany zasobów. Albo tutaj tą, tą funkcją, albo tutaj z paska narzędziowego za kompozytorem kolumn drukuj stany zasobów. I automatycznie pokaże nam się wykaz stany zasobów, gdzie taki wydruk, który określa nam, jakie zasoby, o jakich numerach inwentarzowych.
stanie, czyli taki aktualny, tak jak zresztą jest tytuł, stany zasobów na dany, na dany dzień. Innym takim plikiem, który możemy tutaj wygenerować inwentaryzacyjnym, jest plik, który, jest dokument, który mówi yy, tak naprawdę spis natury, drukuj spis natury. Czyli to tutaj albo też możemy skorzystać tutaj z menu yy, paska narzędziowego, drukuj spis natury. I tutaj określamy rodzaj inwentaryzacji, sposób inwentaryzacji, data rozpoczęcia, zakończenia, można określić skład komisji i później po wydrukowaniu mamy tego typu wartość inwentaryzacyjną w postaci takiego pliku spisu, spisu z natury. I dokładne określenie wraz z wartościami początkowymi, ulepszenia, wartością całkowita i, u, i o uwagach. Jeśli chodzi o te wartości, to każdy zasób, proszę zwrócić uwagę, tutaj ma te wartości, cena jednostkowa jako wartość początkowa, a później w amortyzacji tutaj mamy wartość początkową, wartość ulepszenia. Jeżeli zostało to ulepszone, to mamy wartość ulepszenia i wartość, wartość całkowita jest wtedy dana jako suma wartości początkowej i wartości ulepszenia. Wcześniej też mówiliśmy o numerach inwentarzowych i w systemie TelkomBud tutaj istnieje możliwość, aby numery inwentarzowe były nadawane za automatycznie według określonego schematu numeracji. Aby to wykonać, tutaj mamy dostępne, dostępne ustawienia w oknie głównym programu, w gospodarce zasobami jest coś takiego jak ustawienia. I tutaj mamy dostępne numery inwentarzowe, zakładka numer inwentarzowy i tu możemy określić, według jakiego formatu numeracji system ma nadawać te numery inwentarzowe. I wtedy, czy to będziemy generować z pliku, czy będziemy dodawać manualnie przez formularze, system według tego będzie, według tego trybu będzie nadawał numery inwentarzowe. I tutaj takim składem takiego numeru inwentarzowego, w skład takiego numeru inwentarzowego może wchodzić numer kolejny zapisywany w notacji jedno, trzy, cztery, pięć, sześciocyfrowej. Może wchodzić miesiąc, rok, czy też typ modelu asortymentu albo symbol kategorii asortymentu. Tak jak wprowadzaliśmy asortyment, to Państwo widzieli zapewne, że można było zdefiniować typ modelu asortymentu albo określić symbol kategorii asortymentu. Więc według te, te dane też mogą wchodzić w skład numeru inwentarzowego. Dodatkowo określamy cykl numeru kolejnego, czy, czy ten numer kolejny będzie powtarzał się każdego miesiąca od nowa, zaczynał od nowa trzy roku, czyli nieograniczony, czyli cały czas szedł do przodu. Opcja generuj numer inwentarzowy w tle jest o tyle wygodną opcją, kiedy jest praca zespołowa, czyli wprowadza kilku użytkowników w tym samym czasie i wtedy, jeżeli włączymy generuj numer inwentarzowy, wtedy ten numer będzie wygenerowany dopiero w momencie zapisu do bazy danych danego zasobu. Czyli nie mamy niebezpieczeństwa, że nastąpi, autom, nastąpi wygenerowanie tego samego numeru inwentarzowego u dwóch tych samych, czy też dwóch różnych użytkowników. Dodatkowa jeszcze opcja, niezależna numeracja dla, dla kategorii asortymentu i wtedy w zależności od kategorii asortymentu, to zaraz zaprezentujemy, słowniki asortymentu, czyli każda kategoria będzie miała swój niezależny ciąg tego numeru kolejnego, czyli czy to w koparkach, czy to w meblach, czy to w pojazdach, ta numeracja zawsze będzie odbywała się od, szła takim niezależnym swoim cyklem. I to tyle, jeśli chodzi o inwentaryzację.